Może znałeś człowieka, może.
Ładny rowerek.
Jest 21 i włączył się alarm ogólnie na mieście. I nie wiem, o co chodzi w sumie. I wyje tak wyje, wyje. A my jesteśmy na rowerkach z Damkiem.
Siema.
No siema, siema. I wyje, wyje, ktoś tam przyjechał i zaraz może to naprawię. Jak mnie nie słychać, to sorry. A jak tak coś, to się dogram po prostu. I good, good. Więc my sobie jeździmy i będziemy nagrywać coś, bo trzeba już odcinek wam nagrać, a zrobiło się cieplej, więc będziemy korzystać i na razie to tyle.
Yeah. Yeah. Got 'em talking about my next move. They be talking about my next woo. I got 'em talking about my next move. Who that? I got 'em talking about my next move. Who that? I got 'em talking about my next move. Who that? I got 'em talking about my next move. Hey, my backpack and my pen sack and my hair wax and my snapback. D's on my SATs coming off as half-assed, but I'm always on my consciousness. Always was an optimist. Shit, how y'all trying to turn me to a pessimist? See, I wasn't having it. No.
Tak, mama przyjechać.
Dzisiaj?
Idzie.
Co?
Idzie.
Dobry.